Guten Tag. Dobra, kurwa.
Kurwa.
A! Jedziemy w góry, wy kurwy.
To tylko, znaczy możesz wejść sam, kurwa, ale się zabijesz. Że tyle chyba kosztuje wycieczka ogólnie.
Oblałem się kurwa wodą.
No to gratulacje, mózgu.
Jestem moneyfucker.
Mam szyby ujebane.
Czej!
Jeszcze nie gaszę, bo się ostudzić.
Guten Tag. 9 marca, godzina 7:30, ptaki śpiewają. Będziemy się wpierdalać gdzieś na górę. Dokładnie nie wiem gdzie. On wie. Taki nas bolid zawiózł, przywiózł. Bardzo ładnie. Ja chcę być tam, fajnie jakby się dało tam wejść. Ale co ten chuj robi? Jak zwykle przedłuża, kurwa. Zaraz jak znajdziemy, gdzie się idzie i w ogóle to... Klaudek znalazł, mądry. Szczeliniec wielki i zapierdalamy. Bardzo ładna droga, kostka. Oby tak było do samej góry. Żyć nie umierać. Idziemy cały czas kostką, tak jak sobie życzyłem. Dinozaury nawet tutaj kurwa są, ale chyba śpią. No.
Debilu, sen zimowy wpadł, kurwa głupi.
<laughs> Sorry. <laughs> Dobra, wchodzimy. Już się zaczynają schody. Czaj, że ciężko jest. <laughs> Dobra, ja schodzę, kurwa. Bardzo fajnie, bardzo ładnie. Tutaj dziura, tam nie ma tego. Tutaj Klaudek ma wykurwiste żółte skarpetki. Jak jechałem samochodem, to mi się włączyła choroba lokomocyjna i się prawie pożygałem. Na Orlenie stanąłem, zrobiłem kupę, ale się okazało, że nie ma papieru i wołałem pana, żeby mi przyniósł. Bardzo miły pan, blondyn. Pozdrawiamy. Zimno mi trochę. Przydało było, żeby... Panowie na dole krzyczą, coś mówią do nas. <laughs> Niech spierdalają. Kuny jenoty.
Laj, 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 yeah.
A ty taki ładny ten? Zagajnik? Kurwa, zadyszkę już mam. Ja pierdolę. La la la. Ale wielki kamień, ja jebie. O Jezu, jak tu ciaśniutko. Korniki, no, pojebane. O, parkour jeszcze, nieźle.
Co, ty musimy wejść po pionowej ścianie do góry.
Kurwa. No już jesteśmy tutaj na górze. Ojebaliśmy to w 15 minut. Ty, nikogo nie ma, cisza, wszyscy śpią. Cały świat widzimy, kurwa. Cały świat w zasięgu naszej ręki. Ja tam chyba nasz dom widzę. Oj, drzewo tu jebni. Pięknie. Ale on jest piękniejszy. No to nie jest najwyżej, tu jest najwyżej. No to wchodzę, kurwa.
Tak.
Robi wrażenie. Ja pierdolę, jak tu ciasno, masno. Ty, ja już się...
O kurwa. Ja jebie. Dobra, kurwa, parkour.
Zabiłem.
Tu się można schować.
Kurwa ty! To chyba dla dzieci jest droga.
No co ty pierdolisz?
On jeszcze nie wie, że zaraz będziemy się czołgali, ale to...
No Michał by się nie przycisnął.
No nie chuja. No ale by się nie wczołgał, mi się wydaje.
<laughs> Barierka, na chuj po co?
No.
Skurwysyny.
Nie chodź po ten zabytek, debilu.
Ja pierdolę, przepraszam.
No.
Parkour. Nie. No ale po co oni zasłaniają? O Jezu.
Chuja.
Tam za drzewami Belka tam stoi na dole.
Maścina!
To gdzie my jesteśmy? W katakumbach. A że nas zaraz coś tutaj nas nie zje? O! Jakie kurwa dziursko! No i wrócili. Tak samo jak weszli.
Koło na Kielce. Ale wkurwiony.
Już przy bolidzie. Herbatka jest, bułka z szynką i serem a la Klaudek. Pierdolimy i pojedziemy na następny. Dzięki. Zajechali na kolejną miejscówkę. Góra się zwie chyba Orlica. Nie wiem gdzie, chyba nie widać jej, to ona jest gdzieś tam jest.
No to jest w lesie, kurwa.
To jest w lesie, czyli chuja tutaj stąd widać. Takie kurwa góry wybierasz, kurwa, że ich nie widać. Tutaj mamy smaczne jedzonko, bardzo tutaj przyjdziemy, zapraszam. No, zaraz. No i tyle. Zapierdalamy. Nie no, tego pana ewidentnie pojebało. To szyny, pociąg to zaraz nas pierdolnie. A zaraz zobaczymy, jak wejdziemy tam wyżej, czy coś od tego jest mega. A ile ma trwać trasa?
Nie wiem, kurwa.
No i chuj, no i cześć. No pierdoliliśmy to ogólnie 20 minut. Gdzie wpierdalali chyba na tą wieżę. O! Prąd robimy. Daleko jeszcze? Zaraz mi czapkę zwieje. No troszkę. Nie, bo to jest to gówno. A tutaj jest czerwony słupek.
No kurwa.
No kurwa!
Polska.
Ja czerwoni.
O, takie zwierzęta chodziły. Nas zjedzą pewnie, kurwa.
Kurwa wilki. Niedźwiedzie, kuny, jenoty, sieroty.
Pamiętaj, no patrz. Boisz się?
No troszkę. <laughs> Co on kurwa za drogę wybrał?
No kurwa, no zapas. Dieta działa, kurwa.
<laughs> O kurwa. Jak mi tym jemniesz, to umrę. Nawet stanę na pniu. Czy się poślizgnę? O kurwa. No chuja widać, bo jest mgliście i puszyście i chmurzyście. Chodzimy dalej. Jak to się nazywa?
Jagodna.
Jagodna. Ale tu ładna droga. Taka o. Więc zapierdalamy. To może byś nas podwiózł, co? Raz, dwa lewa, raz, dwa lewa. No. No trochę pogoda.
Kakaraka.
No. Dobra, idziemy przed siebie, dopóki nie zobaczymy różowego słonia.
O kurwa. Ej, gramy w grę? Jak zobaczę drzewo, zaczynam się całować.
Ale że tu jeszcze dali tor przeszkód, kurwa. Parkour.
Pan Jezus już jest.
Już puka do mych drzwi. Tu już za chwilą byliśmy na tym punkcie. 900 ile? 58 czy coś takiego? 85. Jagodna. No i teraz przez jakieś krzaczory znowu napierdalamy. Znowu mnie gdzieś kurwa wywiózł. O! Ale mam kamyki w butach, ja pierdolę. La la la. La la la. Tak mi gra orkiestra. O wy kurwy. Ja, ale zapierdalamy żwawo. Okej. O kurwa. Polski Stonehenge. To są chyba groby. Ci co się tutaj wyjebali.
Dołożę swoją cegiełkę.
Ja też chcę.
Pięć.
Nieźle. Kurwa, jaki wysoki. Do nieba. Właśnie się zbliżamy do punktu widokowego, ale na chuja będzie widać mojego dużego. Jak zgad, jebany.
To się nagrało?
No. Się kurwa giba całe pierdolę. Dobra, złazimy na dół i lecimy dalej. Doszliśmy właśnie tutaj drogą, zapierdalamy. Shrek tutaj mieszka, ale to się zaraz przewróci, ja jebie. Piją, palą i takie życie chwalą.
To nie walą. Tam są snopki ściany rozrzucone.
Kurwa, konie tu wpierdalają. Lecimy, nie śpimy, już mnie trochę nogi bolą. I tu zrobimy przerwę na herbatkę. Dobra, przerwa na herbatkę i dalej lecimy z kurwami. Elo. Zeszlim. No ja ogólnie nóg nie czuję, ale zaraz chodzimy tam i zobaczymy, czy jakieś jedzenie zjemy. Chłopaki pojedli. Bardzo dobre, ale zbyt dużo zjadłem i mi teraz siedzi na żołądku. Jedziemy na ostatnią górę, nie wiem jak się nazywa, później powiemy. I tak, miłego, dzięki.
Wchodzimy teraz na ostatnią atrakcję z naszej przygody. Dobra, koniec miękkiej gry, zwiększamy tempo, kurwa. Co to kurwa jest? Nachylenie 80 stopni. Pierdolę, patrz jak on wchodzi, kurwa. Czołga się. Kurwa, ale jaja. Ale mi się podoba w chuj. No stromo w chuj. Chorych nie brakuje. No nachylenie pojebane. Lekkie ciężary tego. O kurwa. No jaja jak berety, kurwa. Dobra, biegniemy sprintem z tej góry. Dobra, rozkładaj tutaj kocyk, tutaj się ruchamy. I ostatni szczyt na dzisiaj. O kurwa. Grodzisko 734. No skurwiały był ten tutaj.
Znaczy jebać.
Ja pierdolę. Aż mi się srać odechciało.
To nie to. To jest dalej. Nie pasowało mi, że tu 20 minut doszliśmy. Jeszcze kawałek. Pierdalej.
Chodź, Klaudyk. Lecimy dalej, kurwa. Dobra, teraz już wchodzimy na właściwy szczyt. Czyli tutaj.
Tamten był po prostu po drodze.
No tak, no tak. A lekka tragedia, już mi skurcze nóg łapią. No. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Ale niebezpiecznie trzymasz iPhone'a nad tym, każdy by się bał. No Klaudek powiedział, że za skrót. Na górę tu się wpierdoliliśmy i uciekamy. To ostatnie szczytowanie tego dnia. Schodzi się tragicznie. Lepiej się wchodziło niż schodziło. I ostatnie prosto. Kurwa! Top 1 pierwsza góra, na której byliśmy. Top 2 ta, co teraz jesteśmy. Top 3 druga, na której byliśmy. Nawet drugiej nie pamiętamy, kurwa, co na niej było. Ale top 4 to była ta kurwa trzecia, skurwysyńska. 13 km. Toporna była. Po prostu to nie było nic ciekawego, nie było takich chyba górków czy coś, tylko po
No to było jakbyśmy po lesie chodzili.
prostu szliśmy. Po prostu kurwa szliśmy przed siebie, nie patrząc za siebie, gdzie jest mój dom, kim jest za mną. Jest i ona. Piękna. Zabierz nas do domu, proszę. Było bardzo fajnie.
Kłodzka Góra, zapisz, ale jako zdobytek Górsony. Dzięki. Oleśnica.